Dzień dobry, witajcie. Bardzo ładny kolor, to fakt, ale nie kolor jest powodem naszego spotkania z nie nowym, ale odświeżonym B M W serii trzy. Bo pierwsza, znaczy obecna generacja B M W serii trzy została zaprezentowana w dwa tysiące osiemnastym roku. Czas leci, cztery lata minęły i producent doszedł do wniosku, że czas na odświeżenie delikatne modelu, tak żeby wydłużyć cykl jego życia. Co nie było prostym zadaniem jednak mimo wszystko, bo musicie przyznać, że no nie ta, tylko już poprzednia B M K trójka wyglądała naprawdę ciekawie. Było to bardzo dobrze narysowane, no, luksusowe, niewielkie auto. No to jest samochód klasy średniej, ale jednak premium, więc też powinien coś oferować nam ekstra. Zmiany, zmiany są naprawdę niewielkie, bo jak już wspomniałem, wiele nie trzeba było zmieniać, żeby ten samochód nadal wyglądał cały czas świeżo. Cały czas świeżo, pomimo tego, że cztery lata temu wszedł do sprzedaży. Został zaprezentowany nieco wcześniej, ale cztery lata temu, dwa tysiące osiemnasty, wszedł do sprzedaży. Co zmieniono? Zmieniono naprawdę niewiele. Zmieniono kształt reflektorów, które teraz są nieco takie bardziej dystyngowane, mają też nieco inny kształt, dzięki czemu optycznie samochód został poszerzony. Przeprojektowano przedni grill. I to wszystkie zmiany, jakie mamy z przodu. Naprawdę tutaj tych zmian nie ma wiele, bo reflektory, no mamy inne, inny, inną sygnaturę świetlną, jak to ładnie określają producenci. Nie mamy już po liftingu świateł przeciwmgielnych w zderzakach, bo i po co? Te ledy wcześniej były specyficznie umieszczone i nie wszystkim się to podobało. Ten nowy, ta nowa sygnatura w przypadku B M W świetlna wygląda naprawdę zacnie. Poza tym, co zmieniono? Zmieniono grill. Grill, który no, nie jest tak gigantyczny jak w innych modelach B M W, w tych nowszych albo elektrycznych. Nie jest od samego, od samej góry do dołu jedną częścią. Mamy klasyczny dla B M W grill w postaci nerek na atrapie i pod spodem wlotu powietrza. To, co jeszcze ważne, to to, że mamy aktywny grill, aktywną atrapę tutaj e, e, za, za nerkami umieszczoną. Jeśli nie potrzeba, to ona jest zamknięta. Wszystko po to, żeby jak najefektywniej powietrze opływało nadwozie, a nadwozie stwarzało powietrzu jak najmniejsze opory. Jeśli zachodzi potrzeba, żeby samochód po prostu schłodzić, a właściwie schłodzić silnik, żaluzje się otwierają, powietrza więcej trafia pod maskę i samochód jest efektownie, efektywnie chłodzony, nie efektownie. Więc z przodu to jedyna zmiana. No, w tym roku pojawiła się też jeszcze jedna rzecz, yy, bardzo ważna dla B M W. Mamy charakterystyczne yy, logo B M W, które powstało z wyjątkowej okazji, z wyjątkowej okazji zarówno dla B M W, jak i dla każdego miłośnika e, marki z biało-niebieską szachownicą w logo. Mamy kolorowe obwódki, które mają nam e, przypominać o tym, że właśnie w tym roku B M W, a właściwie B M W M, obchodzi swoją pięćdziesiątą rocznicę istnienia. E, boczna linia nadwozia? Zmian praktycznie nie ma. Jeśli oczywiście przyjrzymy się delik-, dokładnie reflektorom z przodu, to te zmiany gdzieś tam dostrzeżemy, ale to jest naprawdę kosmetyka. To, co się zmieniło, to rozmiar kół bazowy. W naszej wersji tak czy inaczej nie były dostępne nigdy bazowe felgi, bo teraz już nie ma szesnastek w standardzie, w standardzie mamy siedemnastki, ale w trzysta czterdziestce, tak, bo to jest M trzysta czterdzieści i, czyli prawie M K, ale nie do końca, mamy dziewiętnastki, w naszym przypadku już zimóweczki, więc też całkiem przyzwoicie to się trzyma na wierzchni. Specyfikacja ciekawa, mamy felgi M-Performance. Cóż, ktoś tak wybrał, wygląda to ładnie. Co się zmieniło jeszcze? No, zmieniła się jeszcze jedna rzecz z tyłu. Jedna rzecz z tyłu, trochę zmieniono, trochę zmieniono kształt tylnych świateł, ale jest to zmiana naprawdę kosmetyczna, ale też udowadnia jedną rzecz. Jeśli coś zostało dobrze zaprojektowane na samym początku, to odświeżenie modelu i sprawienie, żeby nadal cieszył on nasze oczy, nie wymaga aż tak wielu modyfikacji. I tak jest z zewnątrz. W środku? Cóż, w środku mamy zupełnie nowe B M W. No właśnie, z zewnątrz zmiany kosmetyczne. W środku wsiadamy i siedzimy w zupełnie nowym aucie, chociaż trzeba przyznać, że te zmiany tutaj też, e, jeśli chodzi o to, co tutaj zmieniono, nie są specjalnie rewolucyjne, ale z drugiej strony sprawiają, że wsiadamy i czujemy się, jakbyśmy siedzieli w nowym aucie, które właśnie zostało zaprojektowane i właśnie zostało nam pokazane. Pierwsza rzecz to zupełnie nowy wyświetlacz dwunastocalowy, o ile dobrze pamiętam, przed kierowcą, który pokazuje nam to, co powinien pokazywać wyświetlacz przed kierowcą, czternastocalowy do obsługi systemu multimedialnego. To, co się zmieniło, to przyciski związane z obsługą klimatyzacji zginęły. Zginęły, nie ma żadnych przycisków, mamy tylko głośność od radia, przestawianie stacji radiowych, ogrzewanie przedniej szyby, tylnej szyby i to wszystko. No i mamy jeszcze iDrive'a, co jest fajne, bo możemy sterować wszystkimi funkcjami bez odrywania e, wzroku od drogi. Możemy sobie po prostu iDrive'em wszystko elegancko obsługiwać. Ale system jest nowy. System, który poznałem już jakiś czas temu w B M W i cztery. I o ile na początku wymaga on przyzwyczajenia, bo faktycznie jest to duża rewolucja, jeśli chodzi o obsługę B M W, to po kilku dniach spędzonych za kierownicą B M W za pierwszym razem przyzwyczaiłem się do intuicyjności obsługi i tego, w jaki sposób zostało to wszystko zaprojektowane. Dlaczego? Dlatego, że to jest naprawdę genialnie zaprojektowane, bo po podłączeniu telefonu za pomocą CarPlaya czy też Android Auto, połączenie jest bezprzewodowe, więc nawet nie musimy wyciągać telefonu z kieszeni. Aplikacje samochodu są również są, są połączone z aplikacjami, które możemy uruchomić z systemu CarPlay czy też Android Auto, więc mamy wszystko, pełną integrację z naszym telefonem, co jest po prostu genialne. Jeśli chodzi o, o samą obsługę, też nie ma z tym specjalnego problemu. iDrive działa tak, jak powinien działać, ale proszę bardzo, przełączamy się, jeśli chcemy widzieć tylko aplikację pojazdu i widzimy aplikację pojazdu, ale iDrive działa tak, jak powinien działać, czyli bardzo dobrze, płynnie, co jest najważniejsze. Fajne jest również to, że mamy coś takiego w naszym B M W jak Drive Recorder. Tak, musimy potwierdzić, zezwolić na nagrania, sam z siebie nie będzie nagrywać i samochód będzie nagrywać wszystko podczas jazdy. Co prawda nie mamy tutaj tak jak w na przykład w B M W iX kamery wewnętrznej, która nagrywałaby nam to, co się dzieje w kabinie, no ale tak czy inaczej podczas jazdy, jeśli chcemy tylko coś nagrać, to wystarczy, że przytrzymamy przycisk kamery i Drive Recorder nam będzie nagrywać. Podczas jazdy. Teraz stoimy, więc tego, to się nie wydarzy. Intuicyjnie, przejrzyście to wszystko działa. Oczywiście są tacy, którzy czepiają się, że menu klimatyzacji nie możemy, znaczy nie możemy obsłużyć klimatyzacji za pomocą przycisków. Mi to nie przeszkadza. Po pierwsze dlatego, że ten przycisk do obsługi klimatyzacji jest cały czas widoczny, więc możemy sobie po prostu włączyć menu klimatyzacji. Przyciski, właściwie przyciski pola na ekranie służące do zwiększenia czy zmniejszenia temperatury też są cały czas widoczne. Menu klimatyzacji też jest przejrzyste i tutaj specjalnie nie ma się specjalnie nad czym zastanawiać. Ogrzewanie foteli, rozprowadzanie powietrza po kabinie, czy też właśnie siła nadmuchu. Oczywiście wszystko w trybie automatycznym, więc jeśli raz ustawimy, to po co potem mamy cokolwiek naciskać, zwłaszcza że jeśli chcemy od-, od-, odmrozić przednią szybę, czy też tylną, to mamy do tego dwa przyciski. Przyznacie sami, zmiana, no teoretycznie niewielka, bo zmieniono tylko wyświetlacze, e, i system multimedialny, właściwie system obsługi samochodu, ale wsiadamy i czujemy się jak w zupełnie nowym aucie, co jest naprawdę genialne. Fajne również jest to, że nie pokażę Wam dzisiejszego zużycia paliwa, bo dzisiejsze jest mało atrakcyjne, ale od tankowania dziesięć i pół litra na sto kilometrów, dwieście trzydzieści trzy kilometry przejechałem. Nieco więcej niż podaje producent, poda-, producent podaje w granicach siedmiu litrów, siedem i pół litra, dziesięć i pół, jak na samochód z trzylitrowym doładowanym silnikiem o mocy niemal czterystu koni, który sprawia, że B M W serii trzy do setki przyspiesza w niewiele ponad cztery sekundy i może mknąć maksymalnie z prędkością dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. dziesięć i sześć, czterysta koni, to naprawdę zacny wynik. Więc cóż, przejedźmy się, bo to jak jeździ ten samochód, to jest coś, co za każdym razem jak jeżdżę B M W sprawia, że wiem, że kiedyś w moim garażu właśnie coś ze stajni B M W będzie musiało stać. Dlaczego? Dlatego, że w tym samochodzie czuję się tak i wiem, za co trzeba zapłacić tyle, ile trzeba zapłacić. Ceny M trzysta czterdzieści i zaczynają się od około trzystu tysięcy złotych. Widać, za co trzeba w tym samochodzie zapłacić, żeby czuć się naprawdę komfortowo. Więc cóż, ruszajmy. Ha, odpalone. Możemy jechać, przepraszam, nie odpalone, uruchomione, możemy jechać. E, ale zanim ruszymy, to muszę zrobić coś, co zawsze robię. Wybieram swój ulubiony tryb jazdy w B M W. Mój ulubiony tryb jazdy w B M W to Sport Individual, czyli taki, w którym mogę sobie skonfigurować to, w jaki sposób samochód się zachowuje podczas jazdy, e, zgodnie ze swoimi indywidualnymi preferencjami. Więc mam amortyzację komfortową, układ kierowniczy sportowy, napęd sportowy, skrzynia biegów komfortowa. E, tak, żeby było miło, przyjemnie, e, ale też nie było zbyt twardo. Bo tutaj jest naprawdę bardzo twardo, głównie dlatego, że mamy właśnie te dziewiętnastocalowe koła z bardzo niskim profilem. Z tego co pamiętam, to profil mamy tam trzydzieści pięć, więc każdą dziurkę i każdą nierówność na drodze czuć, czuć i to bardzo, ale Wystarczy sobie przestawić się właśnie zawieszenie w tryb komfortowy i już tak tragicznie nie jest. Co prawda tutaj będzie tak sobie, ale też nie można powiedzieć o tym, że jest mega tragicznie, bo to jest ta kostka, po której zjeżdżam zawsze, ale przestawię się w Sport Plusa i zobaczycie różnicę przy następnym zjeździe, jak duża jest różnica pomiędzy komfortem a Sport Plusem, bo teraz mamy zawieszenie naprawdę zabetonowane i to słychać. Ale wystarczy tego, Sport Individual i możemy jechać. Dlaczego właśnie tak? Dlatego, że osiągi są odpowiednie, komfort podróżowania w takim, w takiej konfiguracji też jest odpowiedni. A B M W? Trójeczka po liftingu. No cóż, dla tych, którzy nie przepadają za e, e, wyświetlaczami, może być tutaj trochę dziwnie, bo te wyświetlacze zajmują o, więcej niż pół szerokości deski rozdzielczej, co nie zmienia faktu, że z tych wyświetlaczy korzysta się naprawdę bardzo komfortowo, bardzo wygodnie, bardzo intuicyjnie, co wcale nie jest takie oczywiste w przypadku wielu innych samochodów. To, co mi się zawsze w B M W podobało, to to, że mamy genialnie ustawiony wyświetlacz przezierny, czyli head-up display, który działa również wtedy, kiedy używamy okularów polaryzacyjnych, co oczywiste nie jest. Tak. Zegary, no zegary, trudno mówić o zegarach. Wyświetlacz pokazuje nam prędkość i najbardziej, e, znaczy dobrze, najbardziej potrzebne. Tutaj pokazuje mnóstwo informacji, jeśli tylko chcemy, żeby pokazywał tych informacji mnóstwo. Dla mnie wystarczy prędkość, żebym wiedział, że jadę zgodnie z przepisami. Chociaż w tym samochodzie no, często jest tak, że aż chce się wcisnąć. On uczy nas, taki samochód jak właśnie trzysta czterdzieści i, e, M trzysta czterdzieści i właściwie, uczy nas pokory, bo on tą prędkość osiąga naprawdę lekko, bez żadnej zadyszki, bez żadnej spinki. Po prostu wciskamy pedał gazu i pędzimy. Pędzimy, ale żeby było ciekawiej, to mamy tryb Sport i Sport Plus. I ten tryb Sport Plus jest super, bo ma fajny wydech. Przyjemność z jazdy tym samochodem jest naprawdę nieziemska. Fajne fotele. Naprawdę fajne fotele, które są sportowe i możemy je naprawdę dopasować do naszej sylwetki. Prac-, możemy dopasować szerokość, szerokość oparcia, możemy dopasować Podparcie lędźwiowe. No, zakres regulacji jest odpowiedni. Co prawda tych przycisków tutaj nie ma zbyt dużo, ale one w zupełności wystarczają do tego, żeby nam ten samochód, znaczy samochód, fotele i to, jak się czujemy w środku, dopasować do naszych indywidualnych preferencji. Kierownica taka jak lubię, gruba, mięsista, bardzo przyjemnie obita, mięciutka nawet miejscami, ale tak bez przesady, tak żeby trzymało się nią pewnie, e, trzymało się nią bardzo pewnie. Naprawdę jest ekstra. Chwila przerwy, bo pociąg przejeżdża. Trochę żeśmy się nastali na tym przejeździe, właściwie ja się nastałem. Ciekawe jest to, że tylko dwie osoby przejechały na czerwonym świetle. Niewiele, wcześniej przejeżdżało więcej, ale nie chodzi o to, że mówimy, ile osób przejechało na czerwonym świetle, bo nie o, bo, bo cały czas przejeżdżają i przejeżdżać będą. Właśnie. Sport Individual teraz, przepraszam, Sport Plus nawet. Więc samochód mamy zupełnie inny, samochód mamy hardkorowy i to jest właśnie fajne, bo możemy sobie kupić M trzy, która jest mega hardcorem. No i faktycznie pamiętam ja swoją, swoją przygodę z M trzy, krótką, bo krótką, ale jednak. No to faktycznie tamtym samochodem, to był samochód, w którym no, trzeba było się naprawdę skupić na jeździe, żeby, żeby jechać tym samochodem pewnie i żeby ten samochód nie robił tego, czego nie powinien robić samochód na drodze, bo M trzy z tylnym napędem to było coś naprawdę wymagającego w prowadzeniu. Tutaj mamy M trzysta czterdzieści xDrive, czyli mamy napęd na cztery koła, niemal czterysta koni. Różnice w osiągach, no i w tym, jak samochód jest skonfigurowany, są gigantyczne. To nie jest M trzy, która jest hardcorem z zabetonowanym zawieszeniem, autem zaprojektowanym głównie z myślą o szybkiej jeździe, raczej nie na co dzień, bardziej po torze jednak mimo wszystko. Tutaj mamy samochód, który jest takim złotym środkiem pomiędzy autem typowo sportowym. Przepraszam, przełączę się na razie w sport indywidualny. Złotym środkiem pomiędzy autem typowo sportowym, a takim samochodem, którym możemy jeździć bez zbędnych wyrzeczeń na co dzień. Nie będziemy się w tym samochodzie męczyć, nie będzie nas tutaj denerwować głośny dźwięk wydechu, bo faktycznie ten wydech jest głośny, ale on jest głośny na miły sposób. On jest głośny wtedy, kiedy zdecydowanie i mocno wciśniemy pedał gazu. Podczas ujmowania gazu znowu bardzo miło i przyjemnie popyrka trochę w wydech, ale też nie tak, żeby nam od razu urwało głowę, a rowerzyści co są na ścieżce rowerowej obok albo piesi na chodniku, odwracali głowę, bo to jest taki bardzo dyskretny urok takiego usportowionego sedana. Z zewnątrz, zwłaszcza w tym niebieskim, granatowym kolorze, takim jakimś, no, niebieskawym, wygląda naprawdę zacnie, zwłaszcza jeśli ten kolor jest w półmacie czy też satynie. Co jest o tyle ciekawe, że jeśli świeci słońce i samochód mamy suchy, auto jest matowe. Jeśli jest wilgotno, to ono się nieco błyszczy, ale nie aż tak bardzo. Więc mamy takie dwa kolory w samochodzie, płacąc za jeden. Pozycja za kierownicą, to jak się tym samochodem jeździ, jest naprawdę mega. A poza tym fajne jest również to, że mamy samochód, który ma niemal czterysta koni. I podczas takiej codziennej jazdy yy, zadowala się jednak tymi dziesięcioma litrami benzyny na sto kilometrów. Yy, To naprawdę całkiem, całkiem to bardzo dobry wynik, jeśli weźmiemy pod uwagę to, yy, że mamy właśnie te czterysta koni i auto, które do stu kilometrów na godzinę rozpędza się w cztery i cztery dziesiąte sekundy, coś koło tego. Więc naprawdę no, przyspiesza tak, jak powinno przyspieszać sportowe B M W. Prowadzi się tak, jak powinno prowadzić się sportowe B M W. Tutaj naprawdę, znaczy dobrze, w tym samochodzie, w tym samochodzie z tą specyfikacją też nie ma się specjalnie do czego przyczepić. Kolor tapicerki, cóż, dyskusyjny. Mi się podoba. Czerwona, czerwone fotele lepsze niż bananowe. Naprawdę bardzo fajny samochód. Cena? Cóż, aktualnie od, zaczyna się od trzystu tysięcy złotych, ale za chwilę może to być trzysta dziesięć, trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści, więc aktualnie podawanie cen nowych samochodów, używanych zresztą też, e, trochę mija się z celem, bo ceny aut nowych zmieniają się tak dynamicznie, znaczy w cennikach powinno być już napisane pisz na priv, bo nie wiadomo, ile ten samochód będzie kosztować za miesiąc, czy za dwa. Aktualnie kosztuje, zaczyna się od trzystu tysięcy złotych. Jeśli ktoś ma trzysta tysięcy do, złotych do wydania i nie chce auta elektrycznego, tylko szuka czegoś, co cały czas ma duszę pod maską, duszę, czyli silnik, w tym przypadku sześciocylindrowy, trzylitrowy, doładowany oczywiście, no to cóż, no naprawdę będzie mega zadowolony z tego wyboru. A za chwilę wyjedziemy z terenu zabudowanego i posłuchacie, jak ten samochód przyspiesza. Posłuchacie, dobrze, nie zobaczycie. On przyspiesza momentalnie i ciężko będzie zobaczyć to przyspieszenie, ale posłuchacie tego, jak ten samochód przyspiesza. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
No i tyle by było, jeśli chodzi o wyjazd z terenu zabudowanego. Samochód momentalnie osiąga tą prędkość, którą powinien osiągnąć, ale posłuchajcie tego. Jest przyjemne, ale nie jest męczące. No i te strze- delikatne strzelanie w wydech to nie jest nic nadzwyczajnego, ale umówmy się, wiele aut kupujemy właśnie z jakiegoś powodu. To może być jeden z tych powodów, bo to jest przyjemne, to jest przyjemne. Czujemy, że A. Panujemy nad samochodem, B. Samochód został zrobiony po to, żeby dawać nam frajdę z jazdy. Nie tylko jako bezduszny obiekt do przemieszczania się z punktu A do B bezszelestnie, bez zużycia paliwa, bo elektryczny. Tutaj mamy prawdziwą mechanikę, prawdziwy silnik, który jest już rzadkością, coraz, jest coraz rzadszy. <laughs> No właśnie. I to jest mega przyjemne, bo o ile samochody elektryczne są przyszłością i nikt z tym nie dyskutuje, to cieszy mnie to, że cały czas jeszcze mamy możliwość wyboru. A jak cały czas mamy możliwość wyboru, to wybierajmy, póki nam tego nikt nie zakaże. Bo prędzej czy później okaże się, że nowych samochodów z silnikami spalinowymi w Europie zarejestrować nie będzie można. Co będzie trochę chorą sytuacją, bo poza Europą samochody z silnikami spalinowymi będą dostępne, natomiast w Europie producenci będą sprzedawać tylko i wyłącznie elektryki. Ale póki można, to tak, polecam, zdecydowanie.